Dzień dobry kochani, w jedenastym vlogmasie. Żeby nie przedłużać, przejdę do słowa dnia, bo przyznam się szczerze, dzisiaj ciut zaspałam, więc czas nas goni. Więc zaczynamy. <clears throat> Słowo dnia brzmi: nie poznamy prawdy, nie znając przyczyny. I może dzisiaj zacznę od, tak spoglądam, jak mam w kolejności położone, <coughs> od y, pakuneczka Celinki i Darka. Jedenastka, już jedenastka. Jak ten czas szybko leci, to jest masakra. To jest maseczka do twarzy Eveline, błyskawicznie liftingująca. Super, nie miałam tej maseczki. Bardzo chętnie przetestuję. Dziękuję Celinko i Darku. Następnym kalendarzem będzie kalendarz Sylveco. I to jest prebiotyczny żel pod prysznic nawilżający. Będę miała cały zestaw pielęgnacyjny właśnie takiej pojemności podróżnej. Super, cieszę się. Przyda się na pewno. Bo takie duże pojemności to nie ma co, co po prostu co dźwigać, a to właśnie fajnie się nada. I to jest w takim ładnym <clears throat> opakowaniu błyszczącym. Nie wiem, czy tutaj będziecie widzieć dobrze w kamerze, ale ja tutaj widzę, <clears throat> jak wezmę tak do ręki, jak się właśnie mm, te napisy tak błyszczą. Bardzo ładna grafika. <clears throat> Plus dla producenta, naprawdę. Następny pakuneczek od Karolinki i <clears throat> Ewy. Uzbrojcie się, kochani, w cierpliwość, bo ja tutaj walczę z otworzeniem <clears throat> paczuszki. Zawsze najgorzej na tym zszywaczu otworzyć. Bo na zszywaczu to tak mocno trzyma. O, już mam.
<coughs> A dziś mamy, co wieki nie jadłam, M and M'sy. Naprawdę po prostu nie pamiętam, kiedy je jadłam. Także cieszę się, będę mogła y, po prostu przetestować i powspominać, czy są takie jak kiedyś, czy, czy już inne. Jak to ze wszystkim bywa, że smaki się zmieniają i składy się zmieniają i wszystko się zmienia. I maseczka Perfekty, rozświetlenie, koktajlowa maska S O S promienna cera. Rewelacyjna jest ta maseczka. Naprawdę, jak nie miałyście, to bardzo serdecznie polecam. <coughs> Bo warto, naprawdę super jest. A powiem Wam, że chyba przestanę mówić polecam, bo pod moim denkiem ostatnim jakaś osoba napisała, że nic z mojego polecenia jej się nie, nie sprawdziło, że w ogóle, <clears throat> że co to za polecenie, jak jej się nic nie sprawdza. Więc bardziej asekuracyjnie będzie mówić, że moim zdaniem ten kosmetyk jest taki czy taki, ale przestanę chyba mówić polecam, bo ludzie naprawdę mm, ludzie naprawdę po prostu wolą komuś dogadać, dopiec, niż na przykład dać chociażby tą łapkę albo nie dać, ale po prostu nic, yy, nic po prostu nie pisać, jak już im się filmik nie podoba. <coughs> Albo coś w tym rodzaju. No ale cóż, tacy są ludzie, no niestety. Mm, następny kalendarz to jest kalendarz słodkości, Lindt. I jedenastkę szukamy. Mm, jedenastka, jedenastka. No nie, nie mogę znaleźć. O, jest. Tutaj jest takim jabłuszkiem. <clears throat> Muszę sobie paznokcie pomalować, bo już mam takie ogryzki, że po prostu strach wam pokazać dłoń. No ale zbiorę się i pomaluję któregoś dnia. <clears throat> Nie mogę wyciągnąć tej kuleczki, no. Jak na złość dzisiaj zaspałam i to jeszcze wszystko idzie pod górkę. Mm. Taka złota ze, ze śnieżynkami, pewnie będzie biała czekolada.
No i został nam y, pakuneczek od Asiuni z takim reniferkiem. W ogóle dzisiaj włosy mam takie rozczapiżone, wczoraj myłam. Powiem Wam, i dzisiaj są takie jeszcze nie ujarzmione. Dzisiaj mam po południu, zaraz praktycznie po pracy, rehabilitację, więc dzisiaj jest taki bardzo szybki dzień. Trzeba będzie się wziąć w garść i włączyć piąty bieg. A dzisiaj jest dzień y, osteopatii funkcjonalnej. Bardzo lubię środy, bo wtedy y, tak jakby mój organizm zostaje przywołany do y, całkowitej <clears throat> równowagi w cudzysłowie i takiego porządku. Także to jest super sprawa, jak dla mnie osteopatia funkcjonalna. Bardzo dobrze się po niej czuję. I to jest maseczka Bilendy Skin Clinic Collagen. Nie pamiętam, Asiunia, czy ją miałam, ale chętnie przetestuję i bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo. Kochani, to już by było wszystko <clears throat> w dzisiejszych niespodziankach dnia. Ja będę pomalutku zmykać. <clears throat> Bo tak jak powiedziałam, zaspałam, więc szybciutko, szybciutko wstawiam Wam ten filmik na YouTube, włączam swój komputer, zaczynam pracę, a po pracy mam rehabilitację. No i tak zleci cały dzionek. A Wam życzę dobrego dnia, uśmiechu na twarzy, ładnej pogody za oknem. No i cóż, kochani, do jutra. Do jutra buziaczki Wam przesyłam. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!